Alkoholiczny piesek, au, au. Czołg! Mamy czołg! Doronko Wanko, czyli gra, w której wcielamy się w rolę tego słodkiego pieska, którego jedyną rolą jest sianie spustoszenia. Pluję na was! <laughs> Nie no, żartuję tylko, bo tak naprawdę jest demonem. Ale zobaczcie, jaki słodziak! Siemaneczko, witam serdecznie. Zaczynamy nową grę. Lecimy! Naszym zadaniem jest, z tego co wiem, płacenie i ogólnie robienie syfu. Przeprowadzka, szczęśliwa rodzinka, nowy dom! Jej! Okej. Tydzień później. Okej, ale jakieś schludne mieszkanko, you know? Będzie przykro. O, przeprowadzka. Okej, nie hałasujcie. Okej, jadą. Bye bye. Aha. Ojoj, zdrzemnęła się nasza pani. A my jesteśmy cali w błotku. <laughs> Już widzę tą minkę. Pora na chaos! Okej, czyli wkażamy się i będziemy jak najbardziej się tylko da. Okej, zaczynamy gierkę. Okej. Ło! O, jest nasza pani. Woohoo! Oj, kasę mamy. Pieniążki, pieniążki. Ale ty ładny ten dom i jakie obrazy, ojejku. Jaka szkoda by było. Jaka szkoda. Możemy skakać. I mamy panią. Patrz, patrz, patrz. Patrz. Jeszcze panią ubrudziłam. <laughs> Co to jest? Okej, to. Jakie fajne. Okej. Mogę? Mogę! Ojoj, dobra. Parkour, parkour. Dobra. Ej, no wejdź tam. O, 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 o! I mamy go! Mamy go! E, że pan ci to nie przeszkadza? Możemy się wykarzać w winie? Niestety nie. No co jest? O, co to? Nowy itemek? Co to jest? <gasps> Możemy być cali w winie. Super! Jesteśmy fioletowym pieskiem. Kap, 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 kamy. O, puszki, puszki, syf, jebie. Nie, no dosłownie GOAT Simulator. Tylko wersja dla psa. O!
O! Nowe itemki! Nie wiem, co one robią. O, mamy mazie i jesteśmy green screen. Yeah, baby! Syp, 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 syp. Dobra. Wejdźmy tam, tu trzeba porozwalać wszystko. Par parkour. Dobra. Pa, ma, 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 mam za dużo tu rzeczy, za dużo. Za dużo. Od razu mówię. To wszystko trzeba rozwalić natychmiast. O, mogę łapać. Jak fajnie. Mamy gawerek, ojoj. Wcale nie jest za duży. Oj, każemy się, każemy. Idealnie czysto, nie ma tak. Przyprawy, przyprawy, butelki, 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 butelki. I więcej jeszcze syfu. Tak jest, idealnie czysta podłoga. Szkoda, żeby ktoś to zepsuł. Oja! Co to jest za biała masa? Dobra, mamy to. Ojoj, ile kasy. Ciuchcia! O, co to jest? To jest kółko do ciuchci? Co to jest? No weź się umyć, bo... A, dobra, nie można. Myślałam, że mogę się przepara- e, przefarbować. Niestety nie tym razem. Ojoj, ojoj, ojoj. Pomidorki, pomidory. Tomato. No czerwono poproszę pieska. Jest, jesteśmy czerwonym pieskiem. Taka. Jakie fajne. Dobra. Eee, kupkamy. Co to jest? O, mamy skina. Ojoj. Jakie fajne. Jakie cute. Dobra. Eee, to też nowy itemek. Co to jest? O, <gasps> możemy latać? Powiedz, że tak. Dobra. Kanapa. Ojej. <laughs> O, chyba się koniec spieszy. Ojoj, nasza rodzinka. Jaki cute. Mamy naszą rodzinkę. No tak, no. Nowy telewizor, nie no. Ciekawe, ile ta plazma ma cali. Ojojojoj. To jest wino? Co to jest? Dobra, smarujemy się, smarujemy się, myju, myju, myju. I pomarańczowy orange dog. Dobra. Co możemy? <gasps> Możemy biegać, dobra. Lecimy. O, mylą mi się przyciski. Lecimy. O, co to jest?
<gasps> Dobra, mamy dwa na dwanaście. Okej, okej, okej. Mamy progres. Mamy powoli progres. Mogę się... Chyba niezbyt. Szkoda. Ale mamy. Obrazy jakieś tam. Słynne. Mona Lisa. Okej. Reki, reki. Co my możemy tu jeszcze... Co to jest? Mamy butelkę. Możemy być alkoholikami. Więc super. Pobawimy to wszystko. Ojej, piłeczka. Mogę? Mogę się bawić. O Jezu, tak. Piłeczki, piłeczki. O! Podnieśmy. Możemy uzupełnić ciuchcie. Rekin, rekin, o Jezu. Mamy rekina. Jest, dobra. Rekin, idziesz ze mną. Chociaż nie, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Wykażajmy się. Dobra. Rekin, idziesz tu. Puść. Puść go. Puść. Mm, nie chcę. Ale okej. Okay. E, chodźmy na dół. Świetne pole widzenia to mamy. O, jak czysto. E, kółeczko, kółko, kółko, kółko. Gdzie ono było? Gdzie ono było? Ło. E, jabłuszka. E, jabłuszko mam. A tu dobra. Tu trzeba obrócić. Mamy trzy na dwanaście. Świetnie nam idzie. O. Chlebek. Chleba. Dajcie mi chleba. Nie no sobie gdzie położyłam to kółko. Tu jest. Dobra, mamy kółeczko kolejne. Ej, lecimy do góry. Nie, nie możemy być czyści. No, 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 no. Musimy być... Musimy się wtapiać w tło, okej? No dawaj. Nie to, nie pij. Nie? Mamy to. Eee, mogę tu coś tym zrobić? Możemy jedynie siać os! Ale dużo mamy tych... O! Kolejny karton. O! Słonik! Słonik! Chodź tu. Chodźmy po słonika. To jest wizja artystyczna, pamiętajcie. Dobra, e, słonik. Dawaj mi słonika. Ja chcę słonika. Cześć. O, i mamy słonika. Jezu, jaki słodziak. Pluję na was. <laughs> Nie no, żartuję tylko. Para, pa, pa. Dobra. O, auto, auto. Mogę wsiąść? Chyba nie. Szkoda. Piłeczki, piłeczki.
Piłeczki, tralalalam. Dobra. Pan pingwin. O, chcę pana pingwina. Dobra, ja jestem spełniona. Mamy pana słonia. O, okej. Pana co? Ui, zjeżdżalnia, okej. Mamy pana słonia i mamy... I mamy nawet pana pingwinka. Tak? Pingwin? Chyba tak. Nie wiem. Nie wiem, już nie wiem. Kartony! Kartony! To były kartony! I chcę kartony. Czemu musimy, musimy w biegu? Gamemagę, gamemagę, gamemagę. Ma, ma, ma. Nie, nie gamemagę. Nie tym razem. Następnym. Dobra, chodźmy dalej eksplorować świat. Uuu, czapeczka. Dawaj czapeczkę. Ajaj, kapitanie! O! Karton! Karton! Mamy czapeczkę. Co to robi? Co to jest za karton? On jest jakiś wyjątkowy? Tak sądzę przynajmniej. Dobra, o co tu chodzi? Co ja mam tu? <gasps> Dobra, mogę na górę! O! Syp, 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 la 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 la. Ua, o! Pa, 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 pa. Dobra, mamy cztery na dwanaście, ale pięknie to już się prezentuje i jestem z siebie dumna. Mogę? Ten karton? Nie mogę! A, prawie spadłam. Ale przejdź w to. Uwaga, parkour, parkour, spokojnie. Nie, nie spadłam. No to trudno. Chlebek, mamy chlebek. Ale dobra, musimy się skupić. Musimy ważną misję wykonać. Mamy kanapę, okej. Okay. Fiolet różowy, ojejku. Różowy kolor. Jest. Zrzucamy piłki. E, zrzucamy, mówię. Mm, nie chcą. Ale chamstwo. Ale okej. Eee, musimy wrócić wszędzie. Musi być cały świat w różu. Pięknie. Dobra, ale ubierzmy słonika, bardziej mi on podchodzi. No, lecimy dalej.
Dobra, tam jest szyba. Tam nie przejdziemy tak łatwo. Szkoda. I będziemy musieli e, przypomnieć sobie o ciuchci, bo tam trzeba ją ogarnąć. Jesteśmy ponownie w salonie. Co to jest? Okej. Okay. Jesteśmy czyści, nie może tam być. Dobra. Uuu, dobra, mamy nowe pomieszczenie. Trzeba to wyrobić. Trzeba oznaczyć teren. I mamy kółeczko, ojej! Jej! Dawaj kółeczko. Dawaj. Jest. Dobra, mamy pięć na dwanaście. I coś tam się świeci. Coś ewidentnie coś się tam święci. Dobra, najpierw wezmę tą. Na początku weźmy, e, zbudujmy tą kolejkę. To jest na razie nasz cel. Okej, będzie? <gasps> Jedzie! Jedziemy. Siadamy i jedziemy. A! Spadłam. Mam pokój! Wow! Dobra. Mamy sześć na dwanaście. I mamy rekina, rekina, rekina. I mamy sześćdziesiąt dziewięć. Wow, prawie mnie rozjechało. Ojej! <laughs> Pokręcenie! Eee, Okej, nie zwracajmy na to uwagi, ale weźmy sobie. Mi się podoba. Idźmy. Dobra, jesteśmy z powrotem niebieskim kungelkiem. Wow, dobra. I chyba trzeba się rozpędzić. Nie wyszło tak, jak myślałam, ale okej. Mm, niestety zamknięte, szkoda. Ale dobra, musimy wymyślić, jak się tam na górę dostać. Hmm. Dobra. To chyba mam pomysł, ale najpierw alkoholiczny piesek, au, au. Czy to jest mięso? Nie wiem co to, ale obrodziłam. Będziemy to. O, jesteśmy po... Chciałam na... To jest. Dobra.
Okej. O! I mamy kolejny itemek. Uuu, ale matka, ale matka, będziemy się cofać tam spokojnie. I tam można wejść na górę. Okej, no spokojnie. I tu mamy miejsce do wytrzepania się. siedem na dwanaście. Uuu. I jaki ładny szkic. Szkoda, że mi się zmarnował. Popsuł. Pewnie sprawy biznesowe. No trudno, no trudno. Para, pa, pa, jestem psem, ja mogę wszystko. <laughs> I mam sto dwanaście tysięcy. Gdybym tylko mogła to na... Ojoj, nowe łóżko, nowa pościel, dopiero wyprana. Odkurzacz? Co to jest? Zaraz zobaczymy. Dobra, co to jest? O, działko! O! Dawaj nam obraz. Dawaj nam obraz. Tam. Mm, nie mogę. Szkoda. Co to? To brudzi. Dobra, możemy więcej kasy. A tu, dobra. osiem na dwanaście, dobra. Powoli się zbliżamy. O! Minigun! A dobra! To tak to działa. A ja myślałam, że mam tam dolecieć. Ale dobra, nieważne. Nie, niestety. Jest! Dobra, jest, jest, jest. Kolejne miejsce. dziesięć na dwanaście. I... O! O! Dobra, teraz easy farmienie. Easy, easy, easy. Dobra, chyba tam na górę trzeba. Tak sądzę. Już się brudzę. I tam jest karton, który ja chcę. O! Czołg! Mamy czołg! Super czołg. <laughs> Okej. Ale ja nic nie widzę. Dobra. Uch, uch, dawaj. Dasz radę? Poradzisz sobie?
O! O! Co to jest? O... O... Okej. Zaraz zobaczymy do salonu, co się tam odwala. Powoli, powoli. Oj, trzepu. Nie, serio, gdzie jeszcze ja nie byłam? Zastanówmy się. Jak bym mogła się tam dostać? Ty, udało się! Jakim cudem? Nie wiem. Na farcie albo wcale, okej? Na farcie albo wcale. Lecimy do nowego pokoju. <laughs> Najwidoczniej. O, ciśniemy. Top, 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 top. Szybko do piwnicy. Czołg gotowy, przygotowany. Jeszcze ubierzmy obrazy. Jej! Przyjęcie urodzinowe dla nas nie trzeba było. Jej! Przeszliśmy grę. O! <laughs> Jeszcze więcej brudzenia. Piękna gra, cudowna. E, dziękuję za grę, ja również bardzo dziękuję. Świetne było. Tak czy siak, ja bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki e, odmóżdżający odcinek Wam się spodobał. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać, jakie gry byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Ja się żegnam. No i co? No i bajo!